Witam, jestem na działce. Trochę się zazieleniło, mamy połowę wakacji. Ta trawa jest taka średnia, ponieważ w okresie, kiedy akurat ją sadziłem, to był maj i w maju u nas właściwie w ogóle nie padało. A tutaj jeszcze nie miałem studni wtedy, także nie miałem w ogóle możliwości podlać tej trawy. Raz przyjechałem z tysiączką bańką, no ale 1000 litrów wody na taką powierzchnię to jest naprawdę niedużo. No ale mimo to, że była taka susza, no to trochę tej trawy tutaj mi zeszło. W tym miejscu jest najgorzej. W tym miejscu jest najgorzej. Nie wiem dlaczego. Chyba dlatego, że tu najwięcej trafia słońca. Także to miejsce było najbardziej wysuszone. Jeśli chodzi o niwelację terenu, to tak wyszło. Tu nie było żadnego, nie było sprawdzane laserem, tylko po prostu gość w koparce na oko to zniwelował. I w tym miejscu tutaj o, jest takie miejsce najniżej. Tam generalnie <clears throat> nawet jak była susza, no to jak wszędzie była ziemia mokra, przepraszam, sucha, tak tutaj było widać, że ta ziemia jest taka wilgotna, niewysuszona. A tak jak teraz po deszczach, no to nawet stoi mi tu woda. No więc z racji, że tutaj generalnie to wszystko wskazywało na to, że mamy tutaj jakieś źródło, no bo jak mamy miesiąc suszy, a i tak mimo to to miejsce było takie zawsze delikatnie podmokłe, to postanowiłem spróbować wykopać tu studnię. Generalnie studnia docelowo miała być na samej górze, tak żeby pod własnym ciśnieniem mieć tutaj wodę. No ale z racji, że w sumie to z racji co? Inaczej, po prostu miałem łopatę, wolną sobotę, to postanowiłem zacząć kopać. No i raz wykopałem metr. Wtedy jeszcze tego źródła tutaj nie było. Następnie wykopaliśmy ponad następny metr, także mamy tu prawie 2,5 metra. I wtedy z dołu zaczęła woda już podchodzić. Także jak na 2,5 metra i już podchodzenie wody ze źródła to jest naprawdę ekstra. W tym momencie mam tutaj metr wody. Można zobaczyć po tym moim wyciągaczu. To jest taki wyciągacz wody. Tu sobie podłączam pompę i tą wodę pompuję. Także dość sporo tej wody, tylko że powiedzmy połowa tej wody to jest po prostu z tego, że tu padało, a to jest najniżej i po prostu ta woda deszczowa również do tej studni mi się wlała. <clears throat> Jak były susze, no to miałem takie 30-40 cm takiej czystej wody. <clears throat> Także jest ekstra. Co jeszcze? Jeśli chodzi o studnię. Studnia docelowo ma mieć 6 metrów.
Także jeszcze sporo kopania, ale to już prawdopodobnie będą kopać ludzie, którzy się na tym znają, ponieważ nie chcę, żeby mnie ta ziemia tutaj zasypała, bo jednak jest ryzyko. I osoby, które się tym zajmują, no to po prostu wpuszczają kręgi i w tych kręgach sobie tam kopią. Ja się na tym nie znam, jednak głównie znam się na mechanice. <laughs> Także może to zostawię ludziom, którzy normalnie to wykonują. I co? No i ta studnia ma mieć 6 metrów. Kręg będzie średnicy 100 cm, wewnątrz 80, także jeśli tej wody będzie, powiedzmy, jeśli studnia będzie mieć 6 metrów, wody będzie przykładowo 3 metry, to będzie bardzo dobry wynik takiej czystej wody. Co jeszcze? Tutaj generalnie tą wodę, co tutaj się zbiera, czyli to jest najniższy punkt, to tą wodę chcę zebrać, zrobić taką delatację i wokół studni też zrobić taką delatację, powiedzmy pół metra, żeby tą całą wodę deszczówkę zebrać i puścić tam dalej, bo takiej wody tutaj deszczówki to my w studni nie chcemy, ponieważ taka woda psuje studnię. Mam na myśli, że jeśli <clears throat> woda z tutaj, z tego wszystkiego, co mamy dookoła, zanieczyści tą studnię, no to po prostu ta woda, jeśli będzie stać, powiedzmy, no to ona się bardzo szybko zepsuje i tak naprawdę trzeba będzie tą studnię cały czas pompować, żeby mieć dobrą wodę. <clears throat> A my chcemy tak, żeby tutaj po prostu przyjść raz na jakiś czas i mieć źródlaną wodę. Taki jest zamysł, ale czy wyjdzie, to nie wiem. Co do domku, <clears throat> no to tą ziemię z tej studni wysypuję tutaj, ponieważ domek chcę postawić właśnie tak, jak jest to wbite. Tu będzie mieć 5 metrów, czyli gdzieś tu będzie wychodzić, 5 metrów wychodzi, jakoś tak. No i on będzie gdzieś dotąd, tak żeby to od tego urwiska troszeczkę się odsunąć, ponieważ ono będzie zjeżdżać, bo mamy tutaj tego nasypu dość sporo. Pewnie w dół będzie, ja wiem, na oko z 2 metry, 2,5 metra, 3 metry nasypu mamy, także po zimie to wszystko na pewno trochę zjedzie. Dlatego jak najbardziej się chcę przytulić do tamtej strony. No i jednocześnie po prostu z czasem kiedyś tu będę mógł ziemi sobie dowieść i to bardziej zniwelować. Jednocześnie ten domek, mierząc właśnie od tamtego miejsca do tego 6 metrów, to właśnie tu gdzieś to wychodzi. Także 5 razy 6, 30 metrów, dość spory domek. Z tej strony na przykład zrobię sobie jeszcze zadaszenie i tam będę sobie składać drzewo. Domek będzie zrobiony z prawdopodobnie takiej płyty warstwowej, jak zbudowałem warsztat. I tą płytę warstwową z zewnątrz obiję prawdopodobnie deską tak jedną na drugą, a wewnątrz jakiś półbal. Generalnie płyta warstwowa, ponieważ jest szybka, praktyczna, no i wizualnie wykończyć później możemy to jak tylko nam się podoba.
Tu jak widać mam akumulator. Taki zestaw akumulatora. Mam też przetwornicę, no i jedna lampka, druga lampka. Lampki choinkowe tak powiesiłem, fajnie to wygląda. No ale jednak ten akumulator trzeba tu targać. No i tak się grubo zastanawiam, czy nie zrobić tu takiego solaru. Solar, że po prostu z prąd słońca. Prąd słońca i na przykład na końcu działki tam gdzieś złapać, fajnie panel ustawić. Są takie zestawy solarne, kosztuje to 2000 zł. I w sumie nie wiem, bardzo ciekaw jestem, jak to działa. Prawdopodobnie to będziemy testować na tej działce. Także jeśli kogoś interesuje, czy zestawy solarne za 2000 da się zrobić, no to ja to sprawdzę. Na pewno będę chcieć taki zestaw, który będzie mieć konwerter, tak dobrze mówię, taką przetwornicę, żeby ma być sinus. Nie żeby tam były te takie przetwornice, które nie do końca jest taki sinus i na przykład jest problem z uruchomieniem przykładowo lodówki. Nie chce się uruchomić, bo tam gdzieś ten prąd jest kwadratowy, nie znam się na tym dobrze, także nie będę bajerować. W każdym razie taki zestaw przetwornica kosztuje 800 zł, panel sprawdzałem, to może panel wezmę 700 watów, nie 700, przepraszam, 400 watów za 700 zł. I do tego jakiś tam akumulator prawdopodobnie na razie takiego z odzysku, a docelowo może jakiś kupię taki do głębokiego rozładowania, bo naprawdę taki powinien być użyty w czymś takim. Generalnie jak to zarosło, no to wygląda już to według mnie nabiera kształtów. Jednak ta zieleń tutaj robotę robi. Tam mamy hamaczek za 40 zł z Allegro. Przy tym hamaczkiem mamy profesjonalną elektronikę. O, Dominik robił. Hamak mokry. Można odwrócić i siadać. I tak to wygląda z góry. Jeszcze śmieci po ostatniej imprezie. Miejsce już jakieś jest. Można ognisko robić. Także relaks na sobotę. Jak najbardziej. Także to był taki dzisiejszy zapoznawczy filmik. Cholera wie, czy to ktoś będzie oglądać. Czasami sobie lubię tak pogadać. Generalnie głównie chodzi o to, że sobie to nagrywam. I z czasem fajnie to będzie obejrzeć. Jeśli coś tutaj powstanie, no nie? Także w następnym odcinku będzie, co będzie? Będzie studnia. Może już ci goście, co mają to zrobić, do mnie przyjadą. Po studni będzie... Po studni co będzie?
Po studni będą solary prawdopodobnie. Generalnie kawałek dalej, o tam o, jest nadajnik. No i być może kiedyś się tam podłączę, zrobię podlicznik i będę mieć prąd normalny. Natomiast teraz, póki i tak jeszcze domku nie ma i tak dalej, to myślę, że taki zestaw solarny na te potrzeby, które tutaj w tym momencie mam, czyli jest to powiedzmy raz na 2 tygodnie grill, czyli włączenie światła, włączenie jakiegoś tam głośnika i tyle. To w zupełności wystarczy. No i mam nadzieję, że mi tego nikt nie zapierdoli, jak to tutaj postawię. Na razie akumulator leżał 4 dni i tak stoi jak leżał. Leżał. <laughs> Stoi tak jak go zostawiłem.